W morze spienione, w szumiące morze gwiazdy spadały i nikły. Oto ci serce dzisiaj otworzę, to przypływ, miła, to przypływ. Nocy tej księżyc poszedł na przełaj przez srebrne wody śródziemne. Fala do brzegu szła i ginęła, jak giną słowa daremne. Fala ginęła, fala wracała, jak miłość, której nie trzeba. I obojętna gwiazda spadała z obojętnego nieba. Miłość konała, jak na gruźlicę konają piękni i młodzi. I w konającej patrzyłem lice z rozpaczą, że już odchodzi. Mówiłem sercu, milcz o miłości, serce uparte i dumne, a miłość rosła we mnie jak kościół, dokąd wniesiono już trumnę. Słowa miłości, słowa rozpaczy zdławiła noc głuchoniema. Kochać to znaczy dotknąć, zobaczyć, a ciebie nie ma, nie ma. Nocy tej przypływ bił o wybrzeże zagniewanymi falami. Byliśmy prości, byliśmy szczerzy, byliśmy smutni i sami. I słów nie było. I niepojęta tkliwość złączyła nam dłonie. Ja nie pamiętam, nie chcę pamiętać, że miłość była w agonii. Ach, ona świeci blaskiem wspaniałym w gwiazd spadających hymnie. Gwiazdy to mało, morze to mało, jeżeli miłość jest przy mnie, bo wtedy mogę ująć w ramiona świat od miłości mej szerszy. Falą wezbraną, falą szaloną nienapisanych wierszy.
Miła, ja płaczę. Gwiezdny alkohol ma posmak cierpki i przykry. Fala powraca, szemrząc ci. Kocham. To przypływ, miła, to przypływ.